Witajcie, moi drodzy, bardzo miło Was widzieć. Dziś w Politico, co też jest fantastyczne, wielki tytuł Polska wygrywa, gdy Unia Europejska popiera jej propozycję zakazu azylu dla Rosji i Białorusi. To jest wielkie zwycięstwo Donalda Tuska w Brukseli i otwieram portale polskie, otwieram gazety i chciałabym bardzo dużo o tym przeczytać. Chciałabym przeczytać o tym, na czym polega to zwycięstwo, na czym polega przywrócenie bardzo dobrej pozycji Polski w Europie i na świecie tak naprawdę tym samym, na czym polega wzrost naszej pozycji negocjacyjnej i na czym polega to, jak do tego doszło, jak tego dokonał premier Tusk, że znowu staliśmy się dużym graczem, z którego głosem i z którego propozycjami Unia Europejska się liczy i którego propozycje wygrywają. Przywódcy Unii Europejskiej w czwartek poparli groźbę tak naprawdę Donalda Tuska dotyczącą tymczasowego zakazu udzielania azylu osobom przybywającym z Rosji i Białorusi. To jest takie ostrzeżenie dla Moskwy, żeby nie śmiała wykorzystywać naturalnych przepływów imigrantów jako broni do destabilizacji krajów europejskich. Tak się dzieje i tak się działo za całych rządów PiS i poza postawieniem muru na granicy PiS niczego z tym nie zrobił, ani, jak wiemy z afery wizowej, niczego z tym nie chciał zrobić, ponieważ wbrew swojej retoryce rząd PiS wpuścił do Polski kilkaset tysięcy nielegalnych imigrantów. Donald Tusk jest osobą, która postawi temu tamę, nie imigrantom, bo Koalicja Obywatelska, koalicja 15 października nie jest niechętna imigrantom. To nie jest, niechęć do imigrantów nie jest w przeciwieństwie do PiSu w jakichś wartościach czy celach tej partii, ale Donald Tusk naprawdę świetnie zagrał i chapeau bas, broniąc polskich interesów, bo dostrzegł jako pierwszy lider Unii Europejskiej i przełożył na język nie tylko politycznych przemówień, ale konkretnych rozwiązań fakt, że zmienił się sposób i kontekst migracji w tych czasach, w których jesteśmy, w czasach wojennych. Dostrzegł, że to już nie jest ta migracja, która była, że w tej chwili imigranci są wykorzystywani przez Putina za pośrednictwem Łukaszenki do destabilizacji Polski. I Tusk zwrócił na to uwagę skali europejskiej, ale też po prostu konkretnie zabezpiecza Polskę przed tym, żeby Putin mógł nas destabilizować, wykorzystując nielegalnych imigrantów. I Ta polityka, ten nowy kierunek polityki, nie tylko polskiej, ale europejskiej, uważam, jest bardzo wielkim zwycięstwem Tuska, ale też zwycięstwem Polski. Bardzo bym chciała, żeby organizacje, które szanuję, broniące praw imigrantów, także nielegalnych imigrantów, oburzone ruchem Tuska, rozumiem, z czego wynika to oburzenie, ale przez chwilę przystanęły i się zastanowiły i pomyślały o dobru Polaków, Polski, o nowej sytuacji międzynarodowej, wojennej, której jesteśmy, o dezinformacji i dezintegracji, którą posługuje się Rosja, Putin w stosunku do Polski i o fakcie, że jeśli na to pozwolimy, to możemy za kilka lat być w opłakanej sytuacji, być może takiej jak Ukraina, albo na pewno w sensie dyplomatycznym, politycznym, nie wiem czy stricte wojennym, w sytuacji bardzo podobnej. A w razie problemów będziemy zdani na siebie. Oczywiście mamy sojuszników, ale zawsze na koniec dnia jest tak, że to my Polacy sobie będziemy musieli z tym poradzić. Więc bardzo zachęcam tę organizację, przy całym oczywiście, jak zawsze, szacunku do praw człowieka, praw imigrantów i tak dalej, żeby pomyśleć szerzej, żeby pomyśleć o tym, że trzeba zareagować na nową, zmienioną migracyjnie i politycznie, i geopolitycznie, i wojennie sytuację. Bardzo się cieszę, że to jest naprawdę bardzo dobry kawałek polityki Donalda Tuska, z którego bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę z tego, że polski głos się liczy, że Polska jest znowu liderem, który dostrzega pierwsze zjawiska, takim trendsetterem politycznym staliśmy się znowu, można powiedzieć, który dostrzega pewne zjawiska i sprawia, że dostrzegają je inni i który proponuje rozwiązania. I tutaj premier Donald Tusk naprawdę gra o duże stawki na arenie międzynarodowej i wygrywa. I to sobie trzeba powiedzieć. Ale dzisiejszego vloga nagrywam też oczywiście po to, żeby powiedzieć o drugiej ważnej rzeczy, niestety już nie tak pozytywnej dla Polski, mianowicie o zachowaniu byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Jest też niesamowite, że ktoś, kto był ministrem sprawiedliwości, zwłaszcza w dziedzinie prawnej, chociaż w każdej, powinien świecić przykładem. A tutaj można powiedzieć, że Ziobro świeci antyprzykładem, bo on nie tylko świeci przykładem, ale wręcz jest przykładem na to, jak postępować nie należy. Ziobro nie stawił się na przesłuchaniu przed Sejmową Komisją badającą nielegalną inwigilację Pegasusem, natomiast stawił się następnego dnia na przesłuchaniu w prokuraturze rejonowej w Sieradzu, na przesłuchaniu, w trakcie którego miał status, uwaga, pokrzywdzonego. No i rozmaite komentarze rozpętały się w sieci, dlaczego to zrobił, co chciał pokazać. No powiem Wam, dlaczego to zrobił. Zrobił to dlatego, że mógł, że może.
Formalnego uzasadnienia dla tej decyzji, które oczywiście skwapliwie wykorzystał, dostarczył mu pseudotrybunał Julii Przyłębskiej, usuwając komisję z porządku prawnego. Jest orzeczenie Trybunału, który mówi, że zakres pseudotrybunału, pseudoorzeczenie pseudotrybunału, pilnujcie mnie, żebym tak mówiła, który mówi, że zakres pracy komisji jest niezgodny z polską konstytucją. Dlatego właśnie, jeżeli czujecie lekką irytację w moim głosie, to ona jest, mimo że uśmiecham się do Was. Dlatego właśnie nielegalny Trybunał Konstytucyjny powinien być usunięty już dawno, w pierwszych dniach po wyborach, ponieważ jest nielegalny, a jego pseudosędziom z Przyłębską na czele powinno się przestać od razu wtedy wypłacać pensje i wyprowadzić ich z budynku sądu. Właśnie dlatego, że to ciało, to pseudociało istnieje tylko po to już w tej chwili, żeby produkować podkładki pod bezprawne działania polityków PiS. Piszę o tym szerzej w dzisiejszym felietonie w Na Temat. Zachęcam do przeczytania go, ale muszę Wam to powiedzieć, bo być może nie każdy mimo wszystko przeczyta felieton. Po to istnieje to ciało i pozwalając na istnienie tego ciała, Sejm nowy, demokratyczny i koalicja 15 października niestety bierze w tym udział i ułatwia działanie PiS-owi. W tej chwili wyroki pseudotrybunału są skrzętnie składane do teczuszki przez polityków PiSu. Jeżeli PiS kiedykolwiek wygra wybory, to będą wyciągnięte jako dowód na to, że rząd Tuska działał nielegalnie, łamał prawo i zobaczycie wtedy w Polsce jesień średniowiecza, którą zrobi PiS. Istnienie dalsze Trybunału jest naprawdę ogromnym zagrożeniem dla stabilności Polski, ponieważ naprawdę w rękach polityków PiSu, którzy są mistrzami w używaniu do własnych celów tych pseudowyroków, pseudotrybunału, będą bardzo groźną bronią. PiS przekona opinię publiczną, mając właśnie te podkładki z pseudowyroków Trybunału, że rząd Tuska działał wbrew prawu. Na tej podstawie będą aresztować, zamykać do więzień, rozliczać w cudzysłowie i wprowadzać dyktaturę. Zresztą Ziobro to powiedział wprost, tłumacząc w rozmowie z którymś z tabloidów, dlaczego nie stawił się przed komisją. On powiedział tak, cytuję: posłowie przedstawiający się jako członkowie komisji śledczej, posłowie przedstawiający się jako członkowie komisji śledczej do spraw Pegasusa działają nielegalnie od momentu wyroku TK i ich działalność stanowi przestępstwo zagrożone karą do 10 lat więzienia. Zobaczcie, facet straszy. Stworzył w ministerstwie zorganizowaną grupę przestępczą, nie wiem czemu nie ma zdjętego immunitetu, i on w tej pozycji straszy. To pokazuje, że przestał się bać rozliczeń i to pokazuje, że czuje się już w mocy, żeby straszyć. Prokurator Ewa Wrzosek, co do której mam nadzieję to jest kolejna sprawa, która się teraz rozgrywa w nie wiem, przestrzeni publicznej. Mam nadzieję, że nie odejdzie z prokuratury, bo to by był skandal i wielka strata na bardzo wielu poziomach. Ona miała 100% racji, kiedy powiedziała zaraz po wygraniu wyborów przez koalicję 15 października, że jeśli przez 8 lat umyślnie, z najniższych pobudek, powiedziała to do polityków PiSu, dla własnych korzyści uczestniczysz w demolowaniu państwa i niszczysz ludzi, nie krzycz, że rozliczenie to zemsta. To jest elementarna odpowiedzialność, konsekwencja tego, co zrobiłeś. I przestroga na przyszłość, żeby nikt inny nie poszedł twoim śladem. Ja bym dodała, że także to jest bardzo propaństwowe i proedukacyjne, bo obywatele, którzy cały ten spektakl obserwują, kiedy widzą, że winni zostali ukarani, rozumieją, że to nie są tylko słowa, że naprawdę politycy są równi wobec prawa i że nikomu nic nie ujdzie na sucho. To zwiększa zaufanie do własnego państwa i poczucie bezpieczeństwa obywateli. Jeżeli winni nie są ukarani, a w tej chwili PiS nie jest ukarany, to bezpieczeństwo obywateli jest zerowe i zaufanie do instytucji państwa jest zerowe. Nielikwidowanie Trybunału Konstytucyjnego skutkuje też tym, że nie można zdelegalizować PiSu, bo partię polityczną w Polsce delegalizuje się na wniosek na przykład grupy posłów i może to zrobić TK, jeśli partia działała niezgodnie z konstytucją. Jeśli macie nadal pseudotrybunał Przyłębskiej, to PiS nie może być zdelegalizowany, mimo że jego słowa, praktyki, ideologia działania powielały ideologię, słowa, praktyki, sposób działania partii nacjonalistycznych, komunistycznych, faszystowskich, czego zabrania polska konstytucja i artykuł 13, no właśnie pod groźbą delegalizacji. A PiS to wszystko robił i nic mu nie można zrobić, bo przecież wszyscy ludzie obecnej władzy mówią o pseudotrybunale TK Przyłębskiej, no ale nie likwidują go, więc słowa kontra czyny. Słowa są właściwe, czyny są nieprawdziwe. Oczywiście Ziobro nie przyszedł na przesłuchanie z komisją z kilku różnych powodów. On chciał pokazać, że się nie boi rządu Tuska, chociaż się oczywiście boi, dlatego że moim zdaniem, w mojej opinii Ziobro jest tchórzem. Ale też no, napisałam to w artykule, w ten sposób sobie robi podkładkę do opowiadania w przyszłości, i to już bardzo niedalekiej, zobaczycie, o swoim wielkim mężczyństwie na różowym, pluszowym krzyżu. Nie przyszedł przed komisję, nie stawił się przed oblicze komisji, umieszczając w sieci tak żenujące zdjęcie w tym kontekście z siebie w szpitalu z jakimiś rurkami podpiętymi do nosa. Gość to zrobił, wiedząc, że następnego dnia będzie w prokuraturze w Sieradzu. Straszne. Zrobił to dlatego, żeby zagrać na emocjach ludzkich. To jest takie żerowisko, które politycy PiSu uprawiają od dawna, żeby pokazać, że jest chory, podczas kiedy jest zdrowym bykiem, jak stwierdził biegły. No, biegły nie posłużył się frazą zdrowym bykiem. To raczej taka fraza młodzieżowo-podwórkowa, no ale jest zdrowy. Nie jest w tej chwili chory na nowotwór, jest na to opinia biegłego. Może zeznawać, może stawiać się przed każdym dowolnym organem państwa.
Ten gość nigdy nie wykazywał się odwagą cywilną i odpowiedzialnością za własne czyny. Nigdy. To nie są jego priorytety. Jego priorytetem jest władza i manipulacja, a nie poszanowanie dla praw innych, poszanowanie dla prawa w ogóle, a broń Boże nieodpowiedzialność za własne czyny. Czy można mu na to pozwalać? Pan robi z hashtagiem Silni Razem napisał na X-ie, że takiej szopki w przestrzeni publicznej, gdzie głównymi bohaterami są prokuratura i Ziobro, nie było od lat. Ja bym powiedziała, że nigdy nie było. I faktycznie Polski nie stać na takie występy. Nie stać nie tylko pod względem finansowym, ale nie stać pod względem prestiżowym, bo z jednej strony mamy Donalda Tuska i Polskę, która za jego sprawą zostaje liderem i wygrywa sprawy w Unii Europejskiej, a z drugiej strony mamy naprawdę żenującą szopkę, na którą państwo polskie pozwala takiemu gościowi, bo trzeba sobie to jasno powiedzieć, że państwo polskie nie powinno Ziobrze na to pozwalać, nie powinno Kaczyńskiemu pozwalać na więcej rzeczy. Gdyby PiS został zdelegalizowany zaraz po likwidacji nielegalnego TK, to byśmy w ogóle nie mieli problemu PiSu, bo by byli zdelegalizowani, mieliby dziesięcioletnie zakazy działalności publicznej, a niektórzy by siedzieli w więzieniach, mieliby wyroki. Tak łatwo to rozwiązać, serio. To jest aż takie proste i najlepsze jest to, że legalne. Wystarczy przestrzegać prawa, wystarczy przestrzegać konstytucji. Czemu się to nie dzieje? Nie wiem. Wojciech Czuchnowski napisał w Gazecie Wyborczej. Tutaj widzicie, jest parę wątków i one się wszystkie na siebie nakładają i to jest tak jak w życiu, że to jest jedna wielka sieć powiązań w tej polskiej polityce i wszystko wpływa na wszystko i jedno świadczy o drugim i trzeba się w tym wszystkim orientować. Ja leitmotivem, wątkiem przewodnim wszystkich moich vlogów jest kierowana troską o to, żeby nie było w Polsce autorytaryzmu, opowieść o PiSie, który jest osią wszelkiego zła. I jest partią, która bardzo sprytnie, bardzo mądrze na wielu frontach buduje swoją potęgę, czego nie robi koalicja 15 października. Jednym z elementów budowania tej potęgi są media. Jest tajemnicą Poliszynela, może o tym nie wiecie, to doczytajcie, poczytajcie, że tak donoszą media przynajmniej. Mówię to na podstawie tego, co czytam, że PiS szykuje się do kupna TVN, który ponoć ma być sprzedany, ponieważ PiS już zrozumiał, co by mnie wcale nie dziwiło, gdyby to była prawda, że paździerzowa telewizja i paździerzowy przekaz nie dotrze tak szeroko, jak PiS chciałby dotrzeć. Oczywiście jest to zawsze świetne dla przaśnej części wyborców. Ta telewizja Jacka Kurskiego spełniała to zadanie docierania do tej części wyborców, ale PiS już zrozumiał, że trzeba mieć nowoczesne medium, w którym nie wygląda się paździerzowo. <clears throat> Przepraszam. I tutaj kupno telewizji TVN byłoby Świetne dla PiSu, a byłoby, myślę, końcem Polski, dlatego że koalicja 15 października propagandowo to w ogóle informacyjnie nie sięga PiSowi do pięt. I jeśli PiS zyska taką przewagę, de facto już dominując przekaz polsatowy, no to właściwie pozamiatane. Na krótką metę może nie pozamiatane, ale patrząc w perspektywie, a tak patrzy PiS, tak patrzy Putin i inni putinowscy koledzy PiSu w Europie, to mamy my Polacy pozamiatane. Osobiście wolę, żeby Polska była w miejscu, w którym jest teraz za premiera Donalda Tuska, nie chcę wracać do PiSu. Wojciech Czuchnowski, bo od tego zaczęłam ten wątek, napisał w Gazecie Wyborczej bardzo ciekawy artykuł o wielkich stratach TVP na umowach z Polsatem. Nowe władze telewizji zawiadomiły prokuraturę, ale tu jest taki bardzo fajny case, że prezes TVP zapłacił Solorzowi, pisowski oczywiście Kurski, zapłacił Solorzowi w kontekście też tego, co się teraz dzieje w Imperium Solorza. Krążą też teorie, nie wiem czy spiskowe, ale krążą takie teorie, że to też PiS próbuje gdzieś tam przejąć za pomocą nowej żony Solorza Polsat, aczkolwiek nikt nie wie, jak jest. To jest jedna z jakichś tam spisków, teorii spiskowych krążąca. Natomiast co do faktów, to fakty są takie, że Jacek Kurski zapłacił Solorzowi 90 milionów euro za prawo do retransmisji meczów. 90 milionów euro. Natomiast w drugą stronę, żebyście ceny mogli sobie porównać, Solorz zapłacił TVP 5 milionów euro za prawo do retransmisji meczów. W związku z tym powstaje pytanie, które stawiają już dziś internauci, piąta władza, i to jest moim zdaniem bardzo zasadne pytanie, za co tak naprawdę zapłacił Kurski Solorzowi? Bo jeśli Solorz płaci 5 milionów euro za prawo do retransmisji meczów i w tym samym czasie Kurski płaci 90 milionów euro, to powstaje moim zdaniem bardzo silne poszlakowe domniemanie, że zapłacił Kurski Solorzowi za coś zupełnie innego. Dobre pytanie w kontekście tego, co się teraz dzieje z Imperium Solorza, prawda? No, oczywiście piąta władza jak zwykle na posterunku, u czwartej władzy, czyli no nie powiem, że u każdej, bo na przykład Czuchnowski napisał artykuł, ale w przeważającej części czwartej władzy nie ma jakiegoś żywego zajmowania się tym tematem, prawda? Kto by się tam interesował, co się dzieje na polskim rynku medialnym 40-milionowego kraju w sytuacji, kiedy jeszcze 12 miesięcy temu mieliśmy domykającą się dyktaturę, która przejęła część mediów w najrozmaitszy sposób, ale część dziennikarzy na pewno. Kto by się tym przejmował? Po co drążyć temat? Po co robić reportaże? Po co robić dziennikarstwo śledcze? Jest paru dziennikarzy, którzy tykają ten temat, ale no właśnie.
Anny Magdaleny w ogóle tweety polecam, bo ona ma bardzo ciekawe i wnikliwe spostrzeżenia na X-ie. Na przykład napisała, że <laughs> bardzo ciekawe jest takie kombo pań, czyli tej nowej żony Solorza. Zaraz zresztą spróbuję to znaleźć i Wam przeczytać, bo nie chcę, a jak zwykle oczywiście jak się szuka, to się nie może tego znaleźć. Super. Ojejku, słuchajcie, zaraz, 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 wykażcie się cierpliwością. O, dziennikarze śledczy już dawno, tak napisała Anna Magdalena, dziennikarze śledczy już dawno powinni wziąć na tapet zaradny kobiecy czworokąt, Kotecką, Kurską, Gawryluk i najnowszą diwę Solorza Justynę Kulkę. Śmiem twierdzić, że powiązania między nimi wyjątkowo czytelnie zobrazowałyby strukturę tej polityczno-medialno-biznesowej mafii. Ja bym tego tak nie wyraziła, ale istotą tego tweeta jest to, co ja naprawdę myślę. Dzieją się w Polsce rzeczy, które trzeba by zbadać. Odpowiedzi mogą być takie czy inne, ale żeby ich udzielić, trzeba sprawę zbadać i oczekiwałabym tego od czwartej władzy, a niestety jakimś cudem zajmuje się tym piąta władza, zajmują się Silni Razem, zajmuje się Sieć na Wybory, ale jakoś się nie zajmuje czwarta władza tak, jak powinna. No myślę, że skończyła się na szczęście afera Gajewska-Myrcha i chciałam zauważyć, że afera, którą rozpętano w przypadku ludzi, którzy zgodnie z prawem wynajęli mieszkanie, nie była nawet w jednej setnej tak wielka, znaczy w ogóle żadnej afery nie było w związku z Przyłębską, z tym, że TK jej opłaca służbowe mieszkanie, mimo że ma dom 25 km od miejsca pracy, że Przyłębska dostaje państwową ochronę i nie wiem, czy wiecie, że w ogóle Przyłębska odchodzi teraz z Trybunału Konstytucyjnego i ponieważ nowy Sejm nie wywalił pseudo-Trybunału Konstytucyjnego z roboty i nie uciął im apanaży, to Przyłębska, która w grudniu opuści Trybunał Konstytucyjny, dostanie na pożegnanie w ramach odprawy i zaległych urlopów, mimo że 5 razy w ciągu swoich 9 lat była tylko sędzią sprawozdawcą w rozstrzyganych przed Trybunał sprawach, co oznacza, że średnio co 2 lata pracowała tak naprawdę, robiła to, co jest jej główną robotą, dostanie ponad 500 000 złotych. Ponad 500 000 złotych. Niewykorzystane urlopy i odprawa. Nie żałujecie? Warto ją trzymać na stanowisku. Nie jest to policzek w twarz dla Polaków. No, moim zdaniem jest, ale tak niestety będzie.
To, co się dzieje w Polsce w tej chwili, to jest dopiero początek początków, jeśli chodzi o porządkowanie spraw w kraju. Wyborców koalicji 15 października, mówię o tym jako jedności, chociaż to nie jest jedność, bo jak czytam tweety, nie wiem, Anny Marii Żukowskiej czy innych w ogóle posłów, to mam wrażenie, że oni nie są w koalicji 15 października, tylko w koalicji z PiS-em bardzo często, ale załóżmy, nazywając to ciało na potrzeby publicystyki jednością. Ja tu wiem, że Donald Tusk ma duży problem, bo w oczach opinii publicznej to ciało, koalicja 15 października jest jednością. Z powodu skrótów myślowych też ja i inni publicyści często tak mówimy. A de facto myślę, że on jest trzymany w szachu przez Kosiniaka-Kamysza, Hołownia, a już na pewno przez lewicę, która niestety w mojej opinii dla dobra Polski nie staje na wysokości zadania. Więc no, jak powiedział profesor Andrzej Zoll w Sygnałach Dnia, niestety wiele spraw, które są fundamentalne dla praworządności, nie zostało zakończonych. Proszę zwrócić uwagę, że na samo powołanie rządu koalicyjnego czekaliśmy przez 2 miesiące, zostało to przeciągnięte przez PiS. Ale profesor Zoll mówi dalej, że Trybunał na przykład Konstytucyjny i wszystkie inne sądy nielegalne powinny być po prostu odwołane i dopóki się tego nie zrobi, nie zostanie tak naprawdę przywrócona praworządność. Kaczyński bił człowieka. Jest film w internecie, jak on bił człowieka, który przeszkadzał mu w manifestowaniu czegoś, jakiejś kolejnej chyba miesięcznicy pod pomnikiem smoleńskim w Warszawie. Sprawdźcie sobie, to jest w sieci. To już było jakiś czas temu. W mediach to miało 3 minuty uwagi, jak słusznie napisał Pablo Morales. Matecki i Kowalski we władzach PiS, 3 minuty uwagi w głównych mediach. 5 miliardów strat Orlenu, 700 milionów PZU za czasów PiS, w mediach 2 minuty uwagi. Bochenek rozrzuca fejki o ofiarach powodzi, w mediach cisza. Tak to działa. Jeśli do tego dodamy, co robią też internauci, a nie czwarta władza, umowy Funduszu Sprawiedliwości na usługi medialne z lat 2019-2023, Wirtualna Polska, WP, Money.pl, 7 134 000 złotych, Time, SKSK, Rock, Vox FM, Radio Plus, ponad 5 milionów złotych. Orle Pióro, czyli do rzeczy, do rzeczy.pl, 4 150 000 złotych, Friatria, Sieci w polityce.pl 3 689 tysięcy złotych, RMF 3 miliony 600, Polsat 3 miliony niecałe 200 tysięcy złotych, Lux Veritatis 3 miliony złotych, Słowo Niezależne, Niezależna Gazeta Polska 2 miliony 700 tysięcy złotych, TV Republika 2 miliony ponad złotych, Axel Springer, Onet Fakt, Newsweek 2 miliony złotych, Rzeczpospolita 1 200 000, Infor, Dziennik Gazeta Prawna Milion złotych. No to internauci zadają pytania, czy ta kasa, którą się brało na usługi medialne w ramach umów z Funduszu Sprawiedliwości, ma coś wspólnego z tym, że bardzo wiele z tych mediów teraz milczy. Nie w tym sensie milczy, że nawet nie wspomina. Owszem, wspominają, ale tak jak napisał to Pablo Morales, najważniejsze tematy, które powinny nie schodzić z czołówek tygodniami, zajmują te przysłowiowe medialne 2 minuty albo 5 minut. Czy jest tu powiązanie? Nie wiem. Czy można to domniemywać i zadawać pytania? Oczywiście, że można, bo to bardzo ciekawe poszlaki. Wniosek jest taki, i już kończąc to nagranie, że to, co się w tej chwili dzieje w Polsce, jest bardzo błędnie postrzegane przez sporą część opinii publicznej po stronie demokratycznej, nawet wielu moich widzów i czytelników i słuchaczy tego vloga, jako zakończenie odzyskiwania Polski z rąk PiSu. Ale to nie jest prawda, to jest dopiero początek początków. Nie zakończyliśmy wyborami odzyskiwania Polski z rąk PiSu, tylko zaczęliśmy i to jesteśmy po roku w bardzo wczesnej, początkowej fazie. Czy sprawy idą w dobrym kierunku? Tak. Czy rząd Tuska popycha sprawy, mimo że ma tak hamujących go koalicjantów w dobrym kierunku? Tak. Czy było dużo do zrobienia i na wszystkich frontach i oczywiście było to niemożliwe zrobić w ciągu roku? Tak. Ale były rzeczy możliwe do zrobienia. Mało tego, że możliwe, to najważniejsze i fundamentalne, jak wyrzucenie nielegalnych sędziów, pozamykanie nielegalnych trybunałów, nagrodzenie też ludzi, tak, nagrodzenie. Nagrodzenie ludzi, którzy tak jak prokurator Wrzosek, sędzia Tuleja, sędzia Juszczyszyn, sędzia Żurek, bardzo wielu innych sędziów, prokuratorów, dziennikarzy, urzędników, działaczy społecznych, po prostu ryzykowali własnym życiem i karierami i często stracili te życia i kariery w dużym wymiarze po to, żeby pokazać ludziom, że walka o praworządność się opłaca, że odwaga cywilna się opłaca. Ta władza tego nie zrobiła. Ci ludzie po 8 latach walki mają poczucie, że nikt ich nie docenia, a męty nadal robią kariery. A pisowcy działający na polityczne zlecenie, ludzie, przepraszam, z politycznego nadania PiSu, siedzą dalej w TVP, siedzą w prokuraturze. To prokurator Wrzosek ma odejść z prokuratury w tej chwili, a nie pisowcy, którzy tam siedzą, którzy nie zostali rozliczeni. Czemu oni tam siedzą? Czemu są nadal w Orlenie, w spółkach Skarbu Państwa, w telewizji, w instytucjach publicznych? Czemu? Z tym pytaniem Was zostawiam. Ogólnie jesteśmy na początku początków. Wygrana rok temu koalicji wyrwała nas z łap dyktatury. Świetnie i widzę, że Donald Tusk bardzo mocno swoje siły rzuca na też umocnienie Polski, pozycji Polski międzynarodowej. Świetnie, ale naprawdę Mając wielkie wizje, można się wyłożyć na takich rzeczach jak niezdelegalizowanie, nierozliczenie PiSu, nie usunięcie ich trybunałów, które produkują podkładki pod propagandę pisowską. Media, ostra walka teraz o media, kupowanie TVN-u, zobaczcie, co się dzieje w Imperium Solorza. Naprawdę jesteśmy w gorącym czasie, czuwajcie, nie bądźcie tutaj uspani pod tytułem PiS już nigdy nie wróci do władzy. My teraz rządzimy, to może być pyrrusowe zwycięstwo. I nie mówię po to, żeby straszyć, i nie mówię tego po to, żeby ktoś, kto to ogląda, powiedział: o Boże, nie głosuję na Tuska. Tak mnie bawią te komentarze, które czasami wpisujecie. Nie. Głosujcie zawsze na demokratów, bo zawsze demokraci, nawet kulawi najgorsi, są lepsi niż autorytarna partia, która nam tu zrobi Białoruś i Polska stanie się koleżanką Putina, a raczej nie koleżanką, tylko służącą Putina. To jakby nie po to to mówię. Uśmiecham się, mam dobry nastrój, cieszę się, że idziemy do przodu, ale jestem po to, żeby ostrzegać. Za to mi płacicie. By the way, dziękuję za wsparcie patronom i patronkom. To jest moja praca. Cieszę się, że Was wspiera i cieszę się, że Wy ją wspieracie. Dziękuję wspierającym na YouTubie także. Do zobaczenia za dni kilka.